Ale tutaj pusto w pokoju. Na co dzień stoi tutaj w tym miejscu kołyska, ale teraz właśnie przewiozłam Kubusia, bo śpi, do pokoju Klarci. Ja chciałam Wam pokazać, jak moja szafa nie jest gotowa na przyjście lata. Dzisiaj ma być chyba dwadzieścia siedem stopni, a ja mam tutaj jakieś totalnie grube swetry. Tutaj znowu, tutaj grube spodnie. Tam na górze, o tam właśnie w tych pudłach mam wiosenne i letnie rzeczy. Zaraz sobie je ściągnę i będziemy robić porządki w szafie. Swoją drogą trzeba to trochę poukładać. A pokażę Wam jeszcze sukienkę. To jest kolejna moja ciążowa wersja. W tamtym roku zakupiłam sobie dużo sukienek, jak byłam w ciąży z Kubusiem. I to jest kolejna sukienka, tym razem chyba z H M a, o ile dobrze pamiętam. Ona też właśnie taka bardzo luźna, ale spokojnie teraz nie jestem w ciąży i ona się nadal nadaje do, do chodzenia. Jest mega, mega, mega przyjemna i jest w niej chłodno w lato. Dzisiaj jeszcze pokażę Wam mój makijaż. Zrobiłam sobie taki delikatnie w, ró-, w różowe tony wpadające. Ostatnio coś mnie naszło na, na malowanie się. <laughs> Chyba idzie wiosna i mam ochotę coś troszkę się pomalować i zrobić coś dla siebie w ciągu dnia, żeby poczuć się lepiej. Jeszcze ta pogoda sprawia, że mam tyle siły, mimo że mało śpię nocami. Kubuś się do czę-, dość często budzi, Klarcia też ostatnio coś się wybudza w ciągu nocy, więc tak biegam z jednego pokoju do drugiego, <laughs> od jednego dziecka do drugiego, także chociaż makijażem mogę sprawić, że będę się czuła wyspana. <laughs> W ogóle bardzo Wam polecam te pojemniki z Ikea. Super do przechowywania, łatwo też je wyciągnąć z szafy, bo mają tutaj taki zaczep. Aczkolwiek ostatnio, o, podłożę sobie, bo strasznie ciężkie. Aczkolwiek ostatnio yy, kupiłam sobie worki próżniowe do wyciągania powietrza z odkurzaczem. Z odkurzaczem, odkurzaczem. <laughs> I sprawdzają mi się jeszcze lepiej, bo potem te ubrania mogę mocno, mocno skompresować, zwłaszcza teraz, gdy Kubuś tak szybko rośnie, tych ubrań mam stertę, tyle worów. Nie chcę tego wszystkiego wyrzucać, trochę koleżance pożyczyłam, troszkę posprzedaję, ale i tak mimo wszystko coś chcę sobie jeszcze zostawić. Więc, y, to jest super opcja na to, żeby skompresować pościel, poduszki, y, czy właśnie ubranka dziecięce, jakieś otulacze, które zajmują mnóstwo miejsca i nawet sobie wsunąć pod łóżko, czy gdzieś na, na górę szafy. Dobra, próbujemy ogarnąć wiosenną, wiosenną, letnią, letnią garderobę.
Do całej zabawy już dołączył nasz, nasz kompan, tak Kubusiu? Układamy ubrania. A ty się bawisz i patrzysz? Tak? Trochę sobie pogrupowałam. Tutaj będą rzeczy, których się będę pozbywać, albo gdzieś się oddam, albo będę sprzedawać. Tutaj nad tymi rzeczami się zastanawiam. Może tymczasowo pojadą do Ostruszy, żebym to tam też coś miała na przebranie. Tutaj są rzeczy, które jeszcze muszę wyprasować, wyprać. A nad tymi jeszcze się będziemy zastanawiać, będziemy segregować. To już wstępnie ogarnięte. <clears throat> Na dole będę miała bluzki. Tutaj spodnie i spodenki, spódniczki, a z tyłu bluzki z dłuższym rękawem. A nad tą częścią to się jeszcze zastanowię, co z nią, co z nią zrobić, bo to są takie uniwersalne dość ubrania. Na lato też są potrzebne i sukienki z dłuższym rękawem, i bluzki z dłuższym rękawem, więc jeszcze to sobie muszę przejrzeć, co zostaje, a co nie. A tutaj taka sterta ubrań, które chcę się, chcę się pozbyć. Tutaj już zapakowane zimowe, jedne, drugie. I mój nieodłączny kompan porządków domowych. Dzisiaj ma być bardzo upalnie, więc stwierdziłam, że na podwieczorek zjemy sobie pyszny, lekki deser. Galaretka tutaj już się studzi. Do tego wrzucimy owoce, na wierzch będzie bita śmietana, posypiemy wiórkami czekoladowymi i będzie fantastyczny deser zamiast ciasta. Miałam ochotę na ciasto borówkowe, ale to może innym razem. Na swoje urodziny dostałam taki przepiękny kubek na herbatę z podstawką i do tego z koszyczkiem. I dostałam mnóstwo herbat. Właśnie już y, długo chciałam przejść na sypane herbaty. Udało mi się wykorzystać wszystkie takie z saszetki i dostałam zapas, chyba półroczny zapas herbat.
Ale dwie moje ulubione to ta wszystkiego najlepszego. Czas na herbatę, to jest herbata biała, jest przepyszna. Jest mega. Klarcia też ostatnio jej zrobiłam i pyta się: mamusiu, co to za pyszna herbatka? A druga moja ulubiona, i znałam już ją wcześniej, bo u rodziców Karola ją uwielbiałam, Sekret Piękna. To też jest mistrzowska herbata. Jeśli ktoś nie zna y, tej herbaty Sekret Piękna, to, to polecam. To jest y, mieszanka y, zielonej i, i białej. Bardzo dobra herbatka. Deser stawiam do lodówki. Już gotowa galareteczka zalana z owocami. I zmykam jeść śniadanko. Dzisiaj omlet z pieczarkami, szpinakiem, papryką i posypany świeżym szczypiorkiem. To jest smak lata. A do tego będzie taka sałatka z ogórkiem i rzodkiewką. Jak tylko zaczynam jeść, Kubuś wpada w jakąś hipnozę. Tylko wezmę widelce, widelec do ręki sztućce, <laughs> i się śmieje. To od razu patrzy i jak zahipnotyzowany, w ogóle nawet się nie odzywa, nie rusza. I patrzy się na mnie, jak jem. No tak. Babcie by pewnie powiedziały: ojej, on tak patrzy, jak ty jesz, pewnie chce, daj mu troszkę. <laughs> Nie, Kubuś? <laughs> Jest hipnoza? Hmm? A wcześniej tak rajcował, tak się darł, poszłam do toalety na chwileczkę, to tak krzyczał. A tylko przyszłam, usiadłam do stołu. Cisza. Ciekawe, czy wasze dzieciaki w takim wieku też tak, też tak mają, tak obserwują przy jedzeniu. Robiąc porządki w szafie, zdałam sobie sprawę z tego, że brakuje mi sukienek na lato. I właśnie otrzymałam paczuchę z firmy pakuten. Tą firmę podejrzałam u Agi Kaczorowskiej na Instagramie, jak prezentowała tam właśnie takie letnie sukienki. Jedną z tych zaprezentowanych przez nią mam też tutaj, bo bardzo mi się spodobała. I zaraz Wam pokażę, co sobie zamówiłam. Na początek sukienka, która niesamowicie spodobała mi się na modelce na stronie. To jest sukienka z koronki, raczej z takiej grubszej koroneczki. To nie jest biel, to jest takie ekri. Sukienka jest asymetryczna. Przód jest zdecydowanie krótszy, a tył dużo, dużo dłuższy. Jest mega wygodna. Z tyłu ma gumeczki, więc dopasuje się do każdej figury. Myślę, że idealnie sprawdzi się na letni wyjazd, ale również nawet na jakąś fajną letnią imprezę. Na pewno zostaje ze mną, bo jest przepiękna. Bardzo mi się podoba. Jeszcze Wam pokażę z bliska te wstawki tutaj. To są takie boho wstaweczki z, z muszelkami. Także bardzo, bardzo udana propozycja.
Kolejna propozycja to typowy must have na lato, biała sukienka, koronka, taka luźniejsza, w której na pewno będzie mega, mega chłodno. Wykonana jest z bardzo przyjemnego materiału, więc na pewno będzie to materiał oddychający, w którym nie będzie nam gorąco w trakcie upalnych dni. Można też ją wystylizować z paskiem, z jakimś takim plecionym paseczkiem, który będzie na pewno bardzo fajnie wyglądała, bo ona jak się stanie bokiem jest dość taka obszerna, ale mnie to absolutnie nie przeszkadza, także bardzo mi się podoba. Dajcie znać, jak Wam się podobają te sukienki i którą byście sobie zostawili. I kolejna biała sukienka z koroneczką, równie przyjemny materiał, także bardzo polecam na upalne dni. Tamtą, jak mogliście zobaczyć, można było też wystylizować na, na hiszpankę, jeśli ktoś lubi odkryte ramiona. Jest wykończona tutaj u góry gumką. Ta jest wykończona tutaj, dekolt ma wykończony. Teraz pokażę Wam sukienkę, która bardzo spodobała mi się na Instagramie u Agi Kaczorowskiej. Asymetryczna sukieneczka z taką tutaj y, dziurą, z takim wycięciem y, na brzuchu. No, model bardzo interesujący. Od razu wrzuciłam ją do koszyka i ją tylko zobaczyłam. Ale nie zostanie ze mną. E, niestety będę musiała ją zwrócić. Mm, w tym miejscu coś nie gra. Tutaj jest troszeczkę za luźna, a tutaj powinna być jakaś gumka. Bo jak się podniesie ręce do góry, to wszystko, wszystko widać. I nie leży w tym miejscu zbyt dobrze. Model jest naprawdę bardzo ładny i bardzo fajny pomysł na sukienkę. No ale niestety, niestety nie zostanie ze mną, a bardzo żałuję, bo, bo prezentuje się naprawdę fajnie. Kolejna sukienka to taka sukienka midi, taką łączkę z rozcięciem na jedną nogę. Ogólnie na stronie bardzo mi się podobała i sobie ją od razu wrzuciłam do koszyka, ale nie wiem, coś mi tutaj, <laughs> coś mi tutaj nie gra. Materiał też jest taki hmm, a la satyna, kojarzy mi się troszkę ze szlafrokiem. Dajcie znać, co wy myślicie. A do wszystkich tych sukienek kupiłam sobie takie oto sandały.
W kolorze nude z firmy Ricker. <laughs> Już są chodzone, już je mocno eksploatuję. Planowałam kupić całkowicie inne sandałki, raczej płaskie, bardziej sportowe, do chodzenia na co dzień, do biegania po mieście z wózeczkiem. Ogólnie te sandały ym, okazały się bardzo, bardzo wygodne, także mimo wszystko, mimo że chciałam płaskie i bardziej sportowe, to i tak już przeszły ze mną kilka, mm, kilka spacerów i sprawdzają się rewelacyjnie mimo moich delikatnych stóp i moich odcisków na stopach, które doskwierają mi właśnie przy niewygodnych butach, więc zawsze muszę mieć takie, takie miękkie. No wprawdzie cena jest niezbyt niska, ale naprawdę, naprawdę polecam. To już kolejna para butów z tej firmy. Te buty, jak je włożycie, to wiecie, za co płacicie i chodzicie w nich jak w pantoflach. Bardzo, bardzo polecam. A na koniec chciałam Wam pokazać jeszcze dres. Mówiłam Wam, że zamówiłam sobie pierwszy dres w moim życiu. I sama nie wiem. <laughs> Pokazałam się w tym dresie mojej mamie, a mama stwierdziła: o matko, muszę się przyzwyczaić do Ciebie w dresie. <laughs> Nigdy wcześniej Cię nie widziałam <laughs> w takim, w ogóle w takim sportowym turbo ubraniu, w takim typowym dresie, więc musiałabym się przyzwyczaić, ale powiem Wam, że nie wiem, dajcie, dajcie znać, jak Wam się podoba ten dresik. Dresik z kapturem klasyczny, materiał dość cienki, nie jest jakiś grubo tkany, więc trochę mam wrażenie, że bielizna może w nim prześwitywać. Wygodny, ogólnie rzecz biorąc jest wygodny. Tak jak mówiłam wcześniej, jeśli macie jakieś polecenia, jakieś firmy, z których kupujecie dresy i naprawdę jesteście z nich zadowoleni, to, to bardzo proszę. Chcę kupić jeden, ale <laughs> naprawdę fajny dres, z którego będę w pełni, w pełni zadowolona, więc nie wiem, dajcie znać, dajcie znać, co myślicie na temat tego, na temat tego dresu. Pokażę Wam też kilka rzeczy, które kupiłam Klarci. Przepiękny kombinezon z cocodrillo. I do tego jest czapeczka. No nie w komplecie, trzeba było dokupić osobno, ale jednak można sobie z tego zrobić fajny komplecik. Tutaj jest z gumką z tyłu i taka ozdobna kokarda. No jak założyłam tą czapkę jej na głowę, to naprawdę wyglądała rewelacyjnie. No nie jakaś tania, bo czapeczka czterdzieści złotych, a komplecik, a ym, kombinezon siedemdziesiąt. Ale jak to zobaczyła Klarcia, to mówi: mamusiu, kup mi, to jest takie ładne, takie piękne owocki. Więc cóż, nie mogłam się oprzeć. <laughs> Kolejne rzeczy to pięć dziesięć piętnaście. Taki typowy basicowy t-shirt. Do tego trzy czwarte spodnie, jedne w takie serduszka, drugie w taki motyw typowo plażowy muszelki. A, i jeszcze byłam w T K Maxxie. Otworzyli w Tarnowie T K Maxxa i udało mi się upolować super białe spodenki jeansowe z Zary za Za dwadzieścia trzy złote. Naprawdę, naprawdę fajne, nie są bardzo grube. Także fajny łup i kolejny łup również z T K Maxxa, to są te spodenki. Ym, fajnie, bo mają też od środka taką regulację, więc można sobie dopasować do, do obwodu dziecka. Klarka jest dość szczupła, więc zawsze muszę jej tutaj wszystko zmniejszać. Następna rzecz, to już kiedyś kupiłam, yy, chyba podczas jakichś zimowych outletów, yy, takie super kremowe spodenki w bordo kropeczki. Również yy, z Zary, rozmiar sto cztery, bardzo polecam, bardzo fajnie wyglądają. Troszkę są właśnie w pasie na nią luźne, mimo że z tyłu jest gumka. Mama będzie musiała mi tutaj troszkę to przeszyć, żeby jej nie spadały, bo można tym pasem je trochę ścisnąć, ale to jednak nie to samo jak gumka trzyma, gdy dziecko się porusza. Także bardzo fajne, ale muszę je troszkę zwęzić. I sukienka, która po prostu skradła moje serce. Byłyśmy razem z mamą na zakupach w Majoralu. To jest po prostu firma, którą bardzo lubię, ale ceny, ceny jej powalają. Pokażę Wam może, może tak. No przepiękna. Przepiękna koronka, wykonanie. Wiecie co? Za cenę tej sukienki kupiłybyście sobie sukienkę dla siebie. Pokażę Wam w całości może. No przepiękna, naprawdę jest prze, przecudna. I z tyłu jest zapinana na, na guziki. Bardzo ładny, niebieski i koroneczka jest. No w sumie to bardziej wygląda na beżową, widzę w kamerze, ale ona raczej jest, jest biała. Dajcie koniecznie znać, yy, czy Wasza garderoba jest już gotowa na przyjście lata, gdzie Wy zaopatrujecie się yy, w ubrania i ubrania dla swoich dzieci, bo szczerze mówiąc, kupując nowe ubrania <laughs> dla naszych pociech na kolejne yy, pory roku, to można pójść naprawdę z torbami. Czasami staram się kupować coś na ciuchach, ale ostatnio naprawdę ciężko coś, coś upolować, jakieś pojedyncze sztuki, tylko, tylko udaje mi się tam złapać, a jednak dziecko potrzebuje dość dużo ubrań, więc koniecznie dajcie znać, czy macie jakieś do polecenia fajne strony, gdzie są ładne ubrania, a nie jakieś bardzo, bardzo, bardzo drogie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.